Dzień dobry, szanowni państwo. Witamy na konferencji prasowej Konfederacji. Ja nazywam się Witold Stoch, ze mną jest poseł adwokat Jacek Wilk i członek Rady Liderów Witold Tumanowicz. Dziś chcemy Państwu przedstawić problem, który jest coraz większy w naszym kraju, problem szalejącej, galopującej wręcz inflacji. Otóż według świeżych danych za maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego, według GUS-u, inflacja wzrosła w porównaniu z analogicznym miesiącem, czyli kwietniem, o cztery i osiem procent. Oznacza to, że średnio ceny produktów wzrosły prawie o pięć procent. Jest to najwyższy odczyt od listopada dwa tysiące jedenastego roku, czyli od prawie dziesięciu lat. Jeszcze gorsze są dane europejskie, dane Eurostatu. Nie ma jeszcze danych za maj, ale dane za kwiecień pokazują, że inflacja wzrosła w Polsce o pięć przecinek jeden procent. Jest to drugi najwyższy wynik w Europie. Długo utrzymywaliśmy się na pierwszym miejscu. Wyprzedzili nas nieznacznie o jedną dziesiątą Węgrzy, którzy mają inflację na poziomie pięć przecinek dwa procent, my na poziomie pięć przecinek jeden procent i to jest według Eurostatu najgorszy wynik od lat dwudziestu. Gorzej było jedynie w czerwcu dwa tysiące pierwszego roku, zamierzchłe czasy, dwadzieścia lat temu. Teraz wracamy do podobnego poziomu inflacji. Szanowni Państwo, N B P zawsze ustala pewien, e, punkt, pewien cel inflacyjny, który definiuje według nich stabilność cen. Ten, e, dopuszczalny cel został ustalony na dwa i pół procenta. Może to się odchylić jeden procent w górę, jeden procent w dół, czyli albo półtora procenta, albo maksymalnie trzy i pół procenta. Zarówno według danych GUS-u, jak i Eurostatu, no, przekraczamy ten wskaźnik bardzo wyraźnie. N B P na razie nie reaguje, cały czas stopy procentowe są ustawione na bardzo niskim poziomie. A co taka inflacja powoduje? Otóż ekonomiści z banku P K O zauważają przede wszystkim wzrost cen żywności i napojów bezalkoholowych jeden i siedem procent rok do roku. Tu także wpływ miał podatek cukrowy, nowo wprowadzony podatek, który spowodował wzrost cen napojów. Nośniki energii o cztery i cztery procent rok do roku, paliwa, co chyba najbardziej wszyscy odczuwamy, trzydzieści trzy procent rok do roku.
Dosyć moim zdaniem optymistycznie ekonomiści Banku P K O przewidują, że wzrost cen konsumpcyjnych za cały rok będzie wynosił cztery procent, ale patrząc na te wyniki zbliżające się albo przekraczające już pięć procent, może to być optymistyczna prognoza, możemy skończyć z jeszcze wyższym rocznym wskaźnikiem inflacji. Jeszcze na sam koniec, zanim oddam głos, powiem także, że inflacja ma wpływ na nasze oszczędności. To, co przechowujemy na kontach bankowych, na lokatach, także traci na wartości, także nie dość, że płacimy więcej za produkty w sklepach czy na stacjach benzynowych, to jeszcze nasze oszczędności zbierane na przyszłe wydatki no, tracą znacznie na wartości.